Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale e, stara pozycja, którą na pewno już każdy z Was widział w sklepie r type gear kropka p l. Jest to speedchaku treningowe, najbardziej podstawowe. Jest zarówno dobre dla osób początkujących i zaawansowanych. Z tego tytułu, że jest bardzo lekkie, dzięki temu możemy wykonywać bardzo szybkie obroty. Natomiast dla osób początkujących przede wszystkim jest to najbardziej bezpieczna pozycja, jeżeli chcemy trenować drewnianymi nunchaku. Waga to około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu gram, także nawet jeżeli się pomylimy, krzywdy sobie tym nie zrobimy. Tego typu nunchaku możemy wykonywać bardzo efektowne triki, uczyć się ciosów w pełni bezpiecznie. Zajrzyjcie i sprawdźcie ten produkt. Jest w bardzo atrakcyjnej cenie, także warto sprawdzić i być może zainteresować się nunchaku. Pozdrawiam i zapraszam. Hej!